Miejscowość Kamień Mały, moje ulubione Kresy Zachodnie. Jadę poboczem. Czy widzą Państwo, ile tutaj jest cały czas obok mnie, ile tutaj jest śmieci? Jakby ktoś po prostu złośliwie wyrzucał śmieci z samochodu i tak na przestrzeni naprawdę paru kilometrów między miejscowością Kamień Mały a miejscowością Kamień Wielki w województwie lubuskim, no ja widzę okropne morze śmieci. Po prostu butelki, butelki, buteleczki, papiery, jakieś śmieci z kawomatów. No cały czas jadę w tej chwili rowerem i widzicie Państwo, i pobocze jest pełne śmieci. Ktoś po prostu wyrzuca tutaj śmieci ze swojego samochodu i ma w nosie. I to wszystko, widzicie, te butelki plastikowe, te różne opakowania po cukierkach, po różnych tam lodach, bzdurach dla dzieci. Widzicie, to będzie tutaj przez kilka sezonów, jeśli nikt tego nie posprząta. No i kto teraz ma to posprzątać? Ja nie wiem, jak można być takim, ja powiem po poznańsku, szuszfolem, żeby zostawić podobny bałagan, ale to nie zostawić, to ktoś po prostu, cały czas jadę i widzicie, o, śmieci, śmieci, śmieci. Takie teraz też większe woreczki, z drugiej strony szczególnie ulicy, tutaj widzicie, o, jakiś z McDonalda, śmieć, puszeczka. Cały czas mijam po prostu morze śmieci. Co to trzeba być za szuszfolem? No jak mówię, to jest działanie intencjonalne. Tutaj ktoś zrobił sobie śmietnisko, sukcesywnie jadąc może samochodem albo jakimś motocyklem, wyrzucał te śmieci, widzicie, cały czas o, wyrzucał te śmieci. No jak dorwać kogoś takiego? No jak dorwać kogoś takiego i co z tym zrobić? No, jadę tą stroną drogi, ale na drugiej jest jeszcze większy bałagan. Widzicie, cały czas jadę. Śmieci, śmieci między Kamieniem Małym w Lubuskiem a Kamieniem Wielkim. Kto się tym zajmie?